Siemaneczko, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jedziemy na ostrego burgera ze strusia. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba. Zobaczycie nowo otwartą restaurację, no i burgera Pocałunek Diabła. Na tego burgera jedziemy. Ponadto pokażę Wam parę innych burgerów, co można dostać w tej restauracji, jak ta restauracja wygląda. Bardzo miłe miejsce, także zapraszam do oglądania. Jesteśmy już w lokalu, także słuchajcie, gdzieś obok wyświetlam Wam menu. Do wyboru są dwa rodzaje mięsa, struś i wół. Nas interesuje pozycja tutaj pocałunek diabła, dwa razy bekon, jalapeno, ogórek zielony, sos kwaśny plus sos z najostrzejszych papryczek. Jest to sos autorski, także jestem ciekawy, czy damy radę go zjeść. Oczywiście w mleczko się zaopatrzyłem. Oprócz tego tutaj, jak sami możecie zauważyć, są także zestawy dla dzieci, także z całą rodzinką możecie tutaj przyjść. No i zobaczymy, jak tutaj te mięsko, bo oczywiście tego ostrego burgera zamówiłem sobie ze strusiem. Zobaczymy, jak będzie podany, jak wygląda. I na przykład mamy tutaj burgera bekonowy, dwa razy cheddar, dwa razy bekon. Musi wyglądać super. Jeszcze interesuje mnie ten serowy lof, też będzie ok, moim zdaniem. Uwielbiam sery. No a co tutaj mamy dla dzieci? Indyk, wół, struś. Jak widać cenowo indyk 15 zł, wół 17 zł, struś 20 zł. Burger mała bułeczka i 100 gram mięsa do wyboru. Skład burgera do modyfikacji według upodobań dziecka, także spoko, jak ktoś czegoś nie je, no to można to pozmieniać. Tutaj proponują burgery klasyczne, także klasyk serowy, bekonowy plus małe frytki 100 gram w zestawie. Także spoko, dzieciaki dostaną burgera wraz z frytkami. My czekamy na nasze zamówienie, no i zobaczymy, jak pójdzie nam pocałunek diabła. Mamy naszego burgerka, pocałunek diabła, także za chwilę go skosztujemy, zobaczymy, jaka ta ostrość jest. Zapomniałem Wam wspomnieć, że tutaj restauracja znajduje się na ulicy Janasa 9 w Rudzie Śląskiej 1 oczywiście. No i prowadzą także stronę na Facebooku, także zapraszam, link oczywiście macie w opisie tego filmu. I nie wiem, jak się do niego tutaj zabrać. Mamy w sumie nóż i widelec, ale mam nadzieję, że go idzie jakoś tak zgnieść w ręce. Może go ściśniemy. Mięcho ze strusia, potężny kawał. No i co? Startujemy, nie? Karolina Reaper. Po pierwszym gryzie spoko.
Plan jest taki, żeby go całego jak najszybciej zjeść, zanim do żołądka to dojdzie. Patrzcie, ile tego jest. Ale w smaku dobry. Ale ostrość czuć. Już czuję, <laughs> czy się tam nie śmiej. Wow.
Jak tam ten ostre?
Okej. <laughs> W smaku super, ale czuć, że piecze. Także burger ok, godny polecenia. Cebuleczka. Dobra. Mam ze sobą mleko w razie czego. Zobaczymy, czy się przyda, czy też nie. Ale smaku dobry. Na pewno jestem cały upaćkany, ale... Opa. Mimo tego ostrego, to wszystkie składniki są generalnie ogórek. Mięso super. Fajnie wysmażone. Tak jak lubię. Boczek wypadł. A jeszcze cebulka. Dobrze, że nie jest jakieś takie wielgaśne. Bo na spokojnie idzie go zjeść sobie. Jakoś ilościowo. Gdyby on był jakiś duży, to na pewno bym go nie zjadł. No ale daje radę.
Jeszcze dwa gryzy. I kończymy. Ty widzę, że się tam delektujesz. <laughs> Jak spoko.
Świetnie.
Dobra. Jak widzicie, trochę z nosa mi kapie, że tak powiem. No ale ogólnie jest w porządku. Ostatni gryz. Jeszcze fryteczka. No i zjedzone. Także mimo ostrego jedzenia, burger całkiem w porządku. Bardzo dobre mięso. Widzieliście, jak w środku wygląda. Poczekamy jeszcze chwilę, czy coś na żołądek tak siądzie porządnie, ale myślę, że nie. Pieczą usta, pieczą wargi. Tyle w tym temacie, także jeśli macie ochotę, zapraszam bardzo serdecznie do tej restauracji. Możecie skosztować i ostrego jedzenia, i łagodnego, i burgerów z serem, i burgerów z bekonem klasycznych, z mięsem wołowym, z mięsem strusiem. Także od wyboru do koloru. I tutaj już chyba nic się nie wydarzy, także powoli będziemy kończyć. Dajcie znać, czy takie materiały z lokali Wam się podobają, oczywiście w komentarzu. Ja się z Wami żegnam. Zapraszam jeszcze raz, polecam tą restaurację. Trzymajcie się, do zobaczenia do kolejnych odcinków. Na razie, cześć.